Cześć, tutaj Naturalnie na Świeczniku. Witam. Dzisiaj w tym odcinku przedstawię naturalne zapachy, jakie możemy mieć w domu za pomocą olejków eterycznych i różnych innych ziół. Czyli krótko mówiąc o aromaterapii i zastosowaniu olejków eterycznych w praktyce zdrowotnej, jak i zapachowej, czyli w tworzeniu perfum. Jak w ogóle wykorzystywano najpierw aromaterapię? Palili różnego rodzaju kadzidła bądź inne rośliny aromatyczne bądź zioła w miejscach publicznych. Stosowano też wody aromatyzowane na bazie alkoholu do użytku zewnętrznego i wewnętrznego oraz octy aromatyzowane do dezynfekcji rąk, płukania gardła czy aromatyzacji pomieszczeń. Oprócz tych starych metod są właśnie jeszcze olejki eteryczne, które aplikuje się poprzez dyfuzję w pomieszczeniach dzięki nawilżaczom powietrza, kominkom, świecom, lampom solnym czy sprayom aromatycznym. Dyfuzją osobistą, czyli na przykład spraye do aromatyzacji, dezynfekcją, czyli aromatyczne żele do rąk, aromatyczna pielęgnacja ciała poprzez kąpiele, zastosowanie olejków w kabinie prysznicowej, aromaperfumy czy aromakosmetyki. I do najczęściej stosowanych olejków eterycznych poprzez właśnie takie działanie można zaliczyć olejki cytrusowe, czyli pomarańcza, grejpfrut, bergamotka, olejki igliwia, czyli cyprys, daglezja, świerk czarny, które warto łączyć z zapachami ziołowymi, takimi jak lawenda, mięta, rozmaryn, ewentualnie z odrobiną korzenności, czyli cynamon, goździki i eukaliptusami. Takie działania są stosowane najczęściej w zapobieganiu chorobom, infekcjom dróg oddechowych. W trakcie choroby stosuje się olejki eteryczne o działaniu antywirusowym i przeciwbakteryjnym, gdzie według niektórych jest to wielka piątka olejków eterycznych, czyli cynamon, cząber górski, goździk, oregano, tymianek. Ale również jest coś takiego jak olej pięciu złodziei, który był już stosowany w czasach dżumy, gdzie każdy stosował, gdzie używano maseczki przesiąknięte właśnie tą mieszanką olejków eterycznych oraz wszystko tak naprawdę było pryskane tym olejkiem. Ponieważ jest to olejek goździkowy, cynamonowy, miętowy, eukaliptusowy i tymiankowy razem połączony. Jeśli chodzi o lecznicze działanie olejków, takie poprzez dyfuzję, poprzez aromaterapię, czyli wdychanie najczęściej, To dobrymi olejkami dla tak zwanego kataru siennego są na pewno olejek miętowy, wszelkiego rodzaju olejki eukaliptusowe oraz rozmaryn, niauli, szałwia lekarska, jak również lawenda lekarska, drzewo herbaciane. Natomiast trzeba to przetestować przed okresem, kiedy posiadamy katar sienny, gdyż niektóre zapachy mogą albo nam nie pasować, albo tworzyć alergię bądź podrażniać. Ponieważ każdy człowiek może być inaczej przystosowany do jakichś tam olejków. Oprócz tego olejki nakładane na skórę też są dobre na różnego rodzaju choroby skórne, między innymi choroby grzybicze. Dopadłam jeden artykuł na temat tego, jakie olejki i jakie mieszanki olejków są dobre na grzybicę stóp i paznokci. I według Penny Price są to olejki z drzewa herbacianego, rozmarynu, szałwi muszkatałowej i lekarskiej, niaoli, cyprys, geranium, czyli to jest taka odmiana różanego olejku, tylko że trochę tańsza, paczula, sandałowiec, lawandryna, lawenda, sosna, cząber, rumianek niemiecki, tymianek i mięta polna. Przede wszystkim takie olejki są stosowane w formie kąpieli. Wyjątkowo również niektóre olejki mogą być nierozcieńczone, na przykład olejek z drzewa herbacianego. I pani Marta Grochowska podała przepis na maść z takiego olejku, czyli 50% olejku z drzewa herbacianego i jakiegoś nośnika. Najlepiej jest to maść Linomag, którą rozrabia się razem z olejkiem herbacianym i wmasowuje w nasze stopy. Dodatkowo do tego można dodać około 5 kropli innego olejku, tak żeby trochę zniwelować zapach tego olejku z drzewa herbacianego, jeśli go nie akceptujemy, i w ten sposób możemy stworzyć zabezpieczenie profilaktyczne, jak również i wspomagająco-lecznicze, jeśli chodzi o grzybicę nóg i paznokci.
Alternatywy dla olejku z drzewa herbacianego to olejek z trawy cytrynowej, eukaliptus cytrynowy oraz olejek z aksamitki. Eukaliptus cytrynowy jest najmniej alergiczny, więc można go stosować. Ale przede wszystkim przed stosowaniem jakichkolwiek olejków na naszą skórę, olejków eterycznych, należy najpierw dany olejek sprawdzić, czyli zrobić próbę, czy nas nie alergizuje. Najlepiej po wewnętrznej stronie ręki, ponieważ tu skóra jest bardziej wrażliwa, dać sobie jedną kropelkę i sprawdzić, czy będzie na ten olejek alergia. Dodatkowo ważnym aspektem jest to, aby wybrać olejki jak najbardziej czyste. Kiedy produkowałam mydła, to dodawałam właśnie też takie olejki do tych mydeł. I olejki eteryczne najczęściej brałam właśnie z takich miejsc jak Zielony Klub, różnych innych źródeł, z których można było właśnie kupować półprodukty do tworzenia ekokosmetyków, naturalnych kosmetyków. Myślę, że kiedyś do tworzenia kosmetyków wrócę, natomiast przejdźmy do newsa. Możesz sam stworzyć swoje perfumy na bazie olejków eterycznych. Więc co potrzebujemy do stworzenia takich perfum? Na pewno olejki eteryczne, minimum 3, ponieważ każdy zapach będzie odpowiadał nucie naszych perfum. Są to nuty głowy, serca i bazy. I oleju roślinnego albo alkoholu jako bazy do roznoszenia tych olejków eterycznych. Oczywiście przed tym wszystkim należy najpierw sprawdzić, zrobić testy olejku bazowego bądź alkoholu, bądź i w odpowiednich proporcjach wymieszać właśnie tą bazę olejową, alkoholową, bądź też olejków eterycznych. Trzeba mieszać olejki eteryczne najpierw od nut serca, potem bazy, a na końcu głowy. I nuty głowy powinny być lekkie, świeże, między innymi to będą cytrusy, mięta i zioła. Nuty serca powinien być to główny zapach i powinny być to nuty kwiatowe bądź korzenne. A nuta bazy powinna być trwała i głęboka, czyli najczęściej to będą nuty drzewne i żywiczne. I tych olejków eterycznych w takiej mieszance powinno być w sumie od 15 do 20%.
W całej takiej mieszance. No i jeśli chodzi o nutę bazy, to tworzy się 5 do 10%, serca 30 do 70%, a głowy 20 do 40% z tych 20%. Warto pamiętać i uważać, że jeśli chcemy dodać olejki eteryczne do jakichś kosmetyków bądź świec, taki olejek eteryczny jak olejek miętowy, to trzeba uważać, ponieważ taki olejek może być zagrożeniem dla kobiet w ciąży, więc przed zastosowaniem każdego olejku eterycznego należałoby sprawdzić jego zastosowanie, jakie ma zastosowanie, na co uważać. Mogę jeszcze tak od siebie dodać, że olejki cytrusowe mogą mieć bardzo mocną reakcję na słońce, więc jeśli byśmy wykorzystywali te olejki cytrusowe do tego, żeby się spryskać, a potem szybko wyjść na słońce i się opalać, no to wtedy możemy dostać uczulenia. Dlatego trzeba też bardzo uważać z tym, próbować, nie bać się, ale jednocześnie się bardzo mocno nad tym zastanowić. Jeśli chodzi o tworzenie perfum, poczekać, nie pryskać od razu tymi perfumami siebie, tylko po prostu schować na około, z tego co wiem, 2 tygodnie, tak żeby te olejki eteryczne i ten olej bazowy bądź alkohol się przegryzły z zapachem i żeby olejki eteryczne też przegryzły się razem z sobą. I wtedy można bez problemu rozpylać. Tak, a z takich innych naturalnych ciekawostek, gdzieś w okolicach kwietnia możecie znaleźć w pobliskich lasach podczas swoich kąpieli leśnych albo po prostu na wycieczce rodzinnej sosnę wejmutkę. No i jak będziecie mieli możliwość zebrania szyszek, to najlepiej, żeby te szyszki były delikatnie otwarte, nie tak jak teraz, bo to przesiedziało dosyć długo w samochodzie. I taka szyszka jest bardzo dobrym sposobem na odświeżanie powietrza, na przykład w łazience, poprzez właśnie olejki eteryczne w żywicy. Dobra, no to to by było na tyle. Zapraszam do następnego odcinka i do usłyszenia.